Yo, siemano, z tej strony E.W i w dzisiejszym filmie chciałbym, żeby... Teraz to jest taki no film, który jest nietypowy, ale w dzisiejszym filmie chciałbym powiedzieć, że no pracujemy nad nowym modem wraz z Mary Jack, więc no do Batman Arkham Asylum, tylko tyle wam powiem. No w tej chwili go no nie dodam go, no bo dopiero nad nim pracujemy, praca nad nim będzie długo trwała, więc nie jest to duży mod, ale bardzo fajny. Zresztą jak inne moje mody. Także no, tu macie mój kanał, Unity Animations, mój drugi kanał. Link macie w opisie oczywiście. Będę się również starał pod każdym moim filmem na E.W. Amazing Games dodawać ten link w opisie. No ale no cóż, tu mamy pierwszy film, to jest Joker and Harley Quinn Dancing to Shut Up and Dance With Me. To jest oczywiście to Unity Animations. Ja to robię po prostu, to są animacje, które są robione w Unity. Tu mamy SpongeBob Dancing to Krusty Krab Music. Tu macie, żebyście subskrybowali E.W. Amazing Games. No i co? Zróbcie to, co ja, czyli subskrybujcie mój kanał. Kliknijcie ten dzwoneczek i kliknijcie wszystko. Ja siebie nie będę subskrybował, ale wy mnie subskrybujcie tutaj, ten guzik kliknijcie. Jeśli wam się moje filmiki podobają. Na razie są tylko dwa, ale naprawdę się wystarczujemy po prostu z ostrym przytupem i będzie dużo filmików. Kanał jest oparty tylko i wyłącznie na animacjach z Unity, więc jeśli lubicie taki klimat, oczywiście projekty są, czyli pliki tej, no, animacji, tych animacji są w opisie, również to jest link do pobrania tej aplikacji w opisie. Tylko na komputer, tak jakby coś. To jest plik exe, więc możecie go odpalić jak normalną grę na komputerze, tylko że no to są animacje, więc no. Jestem jedynym youtuberem, który takie coś robi, więc mam nadzieję, że zostaniecie tutaj na tym kanale Unity Animations na bardzo długo, bo kanał jest naprawdę mega, mega, mega fajny i na pomysł wpadłem naprawdę genialny, bo wow. Także no, subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie również mój kanał E.W. Amazing Games, na którym teraz to wrzuciłem ten filmik. No i co? Mod będzie, no nie wiem, no. Postaramy się jak najszybciej go zrobić z Mary Jack, no ale no nie jest on łatwy, więc to trzeba poszperać w plikach gry. Jak nam to nie wystarczy, to spróbuję skontaktować się z Rocksteady i niech nam podpowiedzą, bo wiem, że nie są za bardzo za modami, no ale no chciałbym, żeby nam pomogli, więc jak nam nie wypali, więc no. Trzymajcie się do następnego odcinka, no i cześć!